Siemano, zaprezentuję Wam właśnie super kolację, w której wszystko się zgadza. Wszystko. Tak. Tortilki. Wezmę sobie ze dwie. Wysokoproteinowe. No mają nawet bym powiedział 20 gramów białka na 100. Pyk, pyk. Dwie tortileczki. Magiczny składnik. Biały ser. Teraz zaskoczę wszystkich. Robisz kurwa tak. Pana. Widzisz pana? Pyk, pyk. Drugą na górę. Owijasz. Proszę bardzo. Trzecią z tyłu. Czyli mamy teraz jakieś 50 gram węgli. Dzięki temu. O, taki to kwiat lotosu. I sobie żremy. Taka magiczna przekąska kolacyjna. Zdrówko. Wygląda tak. Petarda.